Dzień dobry w nowym roku. Witaj, Justyna, bardzo miło Cię widzieć.
Cześć Asiu, dzień dobry, dzień dobry. Kłaniamy się Państwu w nowym roku, młodsze, piękniejsze, tylko czas biegnie do przodu i pora na kolejne tematy i kolejne wyzwania. Co tam, Asia, na dzisiaj przygotowałyśmy?
A wydaje mi się, że mogłybyśmy porozmawiać o temacie, który no, jest dość gorący, taki hot ostatnio, a mianowicie o sztucznej inteligencji. Co pani socjolog na ten temat?
To jest temat rozległy. Ja zawsze będę po stronie człowieka, jak na socjologa przystało. Natomiast przyglądam się tego, temu z niemałą obawą i o tych obawach pewnie zaraz powiemy. Jesteśmy w takim świecie, nie ma odwrotu, więc czy nam się to podoba, czy nie, pewne rzeczy musimy zrozumieć, w jakiś sposób się przygotować na to, co nadchodzi. Czasem się nie da, ale przynajmniej rozmasować nasze niepokoje i lęki. No i iść dalej i pamiętać o tym, że na końcu jest zawsze człowiek, więc myślę, że wyjdziemy dzisiaj obronną ręką z tej całej potyczki. Asia, czego ty się najbardziej obawiasz, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję?
Wiesz, może nie obawiam, ale mam z tyłu głowy taki, taki, taką myśl, że ludzie mo- mogą nie zastosować równowagi, czyli popłyną za mocno w tym wszystkim. Ja pamiętam, jak miałam dwadzieścia lat i rozpoczynała się era internetu, komputerów, telefonów komórkowych. Oczywiście też się wszyscy na to rzuciliśmy. Starsze pokolenie, które było za nami, miało pewne obawy, lęki, nawet różne teorie spiskowe. Ale po jakimś czasie okazało się, że to jest jednak przydatne i wszyscy zaczęli z tego korzystać, a potem my uczyliśmy naszych rodziców, a nawet i dziadków, bo spójrzmy, kto dzisiaj nie ma Facebooka. Więc czy to jest lęk i obawa? Nie, bardziej ostrożność. Wolałabym powiedzieć, że um, jestem bardziej ostrożna, czyli ja też uczę się, korzystam, patrzę i od młodego pokolenia oczywiście, nie jestem przeciwna, ale staram się zastosować tak zwany balans w tym wszystkim. I wydaje mi się, że jeżeli ludzie nie rzucą się tak hura na to wszystko, to jest w tym trochę takiego zdrowego rozsądku i będzie można korzystać z tego, no chociażby tak jak dziś korzystamy z internetu, a kiedyś był on nie wiadomo w jakim kierunku pójdzie. A jak ty myślisz?
No ja bym była bardziej wstrzemięźliwa i taka ostrożna w tych sądach, bo o ile różne narzędzia technologiczne typu internet, typu internet rzeczy, czyli połączenie różnych przedmiotów do sieci Wi-Fi, które też zrewolucjonizowało nasze życie na różnych poziomach, o czym nawet nie wiemy, bo internet rzeczy to są bardzo skomplikowane połączenia, które działają w tle i na przykład to, że komunikują się nasze telefony ze stacjami przekaźnikowymi, to, że różne sygnały z różnych urządzeń są wysyłane, integrowane, my tego nawet nie wiemy, a to nam po prostu ułatwia życie w centralach reagowania bezpieczeństwa, w fabrykach, gdzie to wszystko jest na bieżąco sczytywane.
No ale to jest to, co nam ułatwia życie. Natomiast jakościowa różnica pomiędzy etapem rozwoju internetu a tym, co mamy teraz, jest taka, że sztuczna inteligencja jednak jest w stanie naśladować człowieka w bardzo wielu obszarach, a my jako ludzie nie jesteśmy w stanie rozpoznać tego, gdzie jesteśmy zastąpieni, czy gdzie jesteśmy um, wsparci w sposób, um, powiedziałabym, taki znaczący i mamy ten kłopot, że faktycznie o ile narzędzia technologiczne można wziąć, odłożyć, korzystać lub nie korzystać, o tyle w tym momencie, kiedy gdzieś tam interpenetruje nasze relacje sztuczna inteligencja, no to ona przyjmuje rolę partnerską czasami i my jako ludzie jesteśmy bezradni. Trochę nam Unia Europejska pomaga, bo ogłoszono A I Act, czyli taki dokument, który zmusza e, użytkowników sztucznej inteligencji, tych, którzy nas jakby trochę wpuszczają w maliny do tego, żeby gwarantowali nam bezpieczeństwo i żeby e, taka sytuacja, że my nie wiemy, czy mamy do czynienia z czatem, e, czy aktorem sztucznej inteligencji, czy też człowiekiem, to żeby taka sytuacja została powstrzymana i żeby tam faktycznie było jasno przedstawione, czy mamy do czynienia z człowiekiem, czy z jakimś botem, więc ma to nas w jakimś stopniu chronić. No ale my nie jesteśmy jakby w stanie rozpoznać tych wszystkich użyć, w które jesteśmy wpuszczani. I to jest bardzo trudne, bo jakbyśmy dostały piękny, romantyczny list, to wiesz, Asia, w dużej, duży, z, dużą prawdopodob- z dużym prawdopodobieństwem to nie ręka ludzka pisała ten piękny, romantyczny list, tylko sztuczna inteligencja. Jak oglądamy teledyski, większość z nich też nie powstała ludzką ręką, tylko była wygenerowana.
Jasne.
I to jest taki smutny świat, <clears throat> ale jest nam bardzo trudno e, właśnie znaleźć ten balans, o którym powiedziałaś, czyli wypośrodkować to gdzieś tak, żebyśmy wiedzieli. I to, ta wiedza, myślę, że jest kluczem do tego, żebyśmy byli w komforcie. I tej wiedzy sobie musimy życzyć.
Tak, rozumiem Twoje stanowisko i oczywiście zgadzam się z nim, że jest tutaj zagrożenie, które wynika z tak zwanych algorytmicznych relacji, tak? To, o czym powiedziałaś, ta relacja z botem, relacja z kimś, kogo nie, kto nie jest po prostu człowiekiem. Ale wiesz, wydaje mi się, że to nie jest od dziś. O tym się dziś zaczęło mówić, ale ja już wiele lat temu, myślę, że z pięć lat temu, rozmawiałam z pacjentami, którzy byli młodzi, mieli, mieli tak po osiemnaście dziewiętnaście lat i oni już wtedy korzystali z takich chatbotów. I mówili, że to niestety, ale to się nie sprawdza, że to jest dobre na chwilę, ale jeżeli ktoś ma większe wymagania, ma potrzeby emocjonalne, to ten chatbot w pewnym momencie no po prostu okazuje się, że nie jest człowiekiem i nie zastąpi nam inteligencji emocjonalnej. Dlatego uważam, że jeżeli będziemy do tego zdroworozsądkowo podchodzili i będziemy pamiętać o tym, że to my, niedoskonali ludzie, emocjonalni, tworzymy sztuczną inteligencję i ona jest na tyle niedoskonała, na ile my jesteśmy niedoskonali, bo przecież jesteśmy ludźmi, więc mamy prawo być niedoskonali, to ona nie będzie dla nas zagrożeniem. I tutaj musi być ten umiar i zrozumienie, że jednak sztuczna inteligencja to nie jest inteligencja emocjonalna. W związku z tym nie odnajdziemy tam e, e, wspaniałych relacji. Tam mogą być tylko i wyłącznie informacja. Jeżeli ktoś wykorzystuje i nadużywa, to oszukuje sam siebie. Po prostu. To nie jest człowiek, to jest bot.
No tak, Asia, ale wiesz, mówimy tutaj o relacjach emocjonalnych, o takich bliskościowych, natomiast sztuczna inteligencja znakomicie zastępuje człowieka w pewnie już dzisiaj pięćdziesięciu procentach jego zadań codziennych, więc to nie jest tylko kwestia, chociaż są też boty terapeutyczne, które bardzo dobrym skutkiem przynoszą ulgę, są boty do diagnozowania chorób psychicznych, są boty do diagnozowania depresji, które jakby wykraczają skutecznością wielokrotnie ponad to, co jest w stanie zrobić człowiek. Szwecja, Dania tam wprowadziła już takie projekty profilaktyki przeciwko, profilaktyki chorób psychicznych.
Mhm.
I tam ten człowiek nie jest potrzebny. No i teraz jak zredukujemy te wszystkie miejsca, gdzie człowieka da się zastąpić, bo dużo lepiej, bo ty powiedziałaś, że sztuczna inteligencja nas nie zastąpi, jest znakomicie lepsza. Jest dużo lepsza w osiemdziesięciu procentach czynności, które można wykorzystywać, wykonywać. Tak jest, Asia. I nam jest przykro to przyjąć.
Nie zgadzam się z tobą, nie zgadzam się z tobą, bo testuję sztuczną inteligencję i widzę, że to jest taki trzynasto-czternastolatek, który jest...
Ale ty mówisz tylko o czacie G P T, Asia, a ty nie mówisz o sztucznej inteligencji w zastosowaniach takich poważnych, gdzie po prostu nawet nie wiemy o tym, że ona tam jest. Natomiast to, co nas ratuje, i absolutnie to nie jest tak, że nie ma dla nas żadnej szansy. To, co nas ratuje, to to, że my jesteśmy niedoskonali, a ta niedoskonałość jest dla, dla nas bliska i jest dla nas atrakcyjna. Jak kupujemy rękodzieło, to ono też jest niedoskonałe. Możemy kupić sobie importowane masowe produkty, które będą perfekcyjne.
No i dokładnie, i dokładnie, i tu ci...
I to jest wartość. Natomiast to, że jest dużo lepsza od nas, obiektywnie, oczywiście, że tak, jest nie do powstrzymania i ma takie procesory, z którymi nie, nie wiesz, nie będziemy konkurować nigdy.
No i dokładnie. No i dokładnie, i o to chodzi, żeby ludzie się tym nas, nasici, na, nasycili, jak to powiedzieć, żeby z, y, y, nasycili, dziękuję.
Nasycili.
E, I wiesz, to jest tak jak właśnie my wtedy, jak mieliśmy dwadzieścia lat, rzuciliśmy się na ten internet, na to wszystko, a potem stało się to po prostu normalne i przestaliśmy z tego korzystać na tyle, na ile obawialiśmy się, że będzie z tego draka. Ale dlaczego? Dlatego, że zatęskniliśmy za człowiekiem, za rękodziełem, za spojrzeniem sobie w oczy. I zobacz, i dzięki temu, że mamy internet, na przykład dzisiaj możemy sobie rozmawiać zdalnie, tak? I to też są dobre strony tego internetu.
Oczywiście.
W związku z tym też, dlatego mówię, ten balans i równowaga jest bardzo ważna. Jak zaczniemy się straszyć, to wszyscy rzucą się na to, żeby przetestować, a potem okaże się, że e, to jednak jest niedoskonałe. I pewnie mamy pewien zapał na początku, chcemy wykluczyć innych ludzi, stać się, że tak powiem, wyłączni, tylko i wyłącznie ja i komputer, a potem okazuje się, że to jest za mało, że jednak potrzebujemy tego drugiego człowieka, więc niech się ludzie nasycą, niech spróbują, a potem dopiero zobaczą, że bez prawdziwego człowieka i bez prawdziwych relacji się nie da. I te boty, które zastępują relację terapeutyczną, ona jest tylko na chwilę, a potem wracają do psychologa i mówią, niestety to nie jest to samo. To nie jest to samo, jak porozmawiać z człowiekiem, który ma empatię, który pomimo tego, że może nie jest doskonały i nie poradzi doskonale, ale z drugiej strony przytuli albo po prostu rozpłacze się z tobą. I to jest ta różnica między sztuczną inteligencją a inteligencją emocjonalną i ja dlatego się nie boję.
No, a ja muszę oddać sprawiedliwość, że to, o czym mówimy, to jest jakiś jeden procent sztucznej inteligencji i to są tylko te maszynki do wykorzystania przez człowieka, a dziewięćdziesiąt dziewięć procent to jest to, z czego ty i ja osobiście nie korzystamy na komputerze, a to nam rewolucjonizuje świat i zmienia procesy, zmienia y, ruch y, i ład globalny, procesy międzynarodowe, kwestie militarne, zagrożenia i tak dalej. To my mówimy o komfortowym narzędziu, z którego możemy korzystać, bo eksperymentalnie to jest ekstra. I to na koniec tej historii nam mówi, człowiek jest fajny, człowiek jest lepszy niż sztuczna inteligencja, bo w tym aspekcie ta, te wszystkie maszynki typu czaty, czy różne Midjourney, różne takie narzędzia, które pozwalają nam wygenerować coś łatwiej, szybciej, one nie mają tego pierwiastka ludzkiego, więc to jest dla nas niewystarczające, bo jako ludzie po prostu chcemy emocjonalnych przekazów i one do nas lepiej trafiają. No ale dla sprawiedliwości dziewięćdziesiąt dziewięć procent tej historii jest poza naszym wzrokiem i poza naszym użytkiem. I tam to niestety nie jest uspokajająca perspektywa tego, że wielcy giganci, którzy mają dostęp do tych technologii, po prostu zarządzają naszymi działaniami. I to na przykład targetując reklamy, w które my klikamy, modelując nasze zachowania, można znakomicie skutecznie modelować ludzkie zachowanie przez sztuczną inteligencję, czego przejawem są wszystkie wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych, które, Asia, my mówimy o milionach ludzi, którzy robią to, co pan bez nazwiska, ale ten, który ma dostęp do zarządzania nami poprzez platformy cyfrowe, zechce.
Tak, ale nie jest od dziś.
I to jest przerażające.
Justyna, tylko że to nie jest od dziś. Przecież wojskowość już od dawna korzystała ze sztucznej inteligencji. To zaczęło dopiero wchodzić dla nas, dla ludzi do użytku, tak jak powiedziałaś, jako małe narzędzia, ale od lat już było testowane w innych strukturach. W związku z tym myślę, że ludzie jeszcze nie, nie wymyślili tak doskonałej sztucznej inteligencji, bo już by się świat skończył, więc spokojnie, mi się wydaje, że nie musimy się straszyć i iść. Wiem, rozumiem, że ty patrzysz globalnie, ja patrzę na człowieka i na relacje bezpośrednie, więc globalnie faktycznie no, można powiedzieć, że są zagrożenia, ale tak naprawdę co my możemy zrobić z punktu widzenia człowieka jednostki? Przecież poza tym, że będziemy się martwić i popadać w lęki, no to tylko będziemy pogarszać swój dobrostan. Wydaje mi się, że trzeba zaakceptować też te zmiany, które idą. Tak jak zaakceptowaliśmy to, że wszedł internet, dzięki temu medycyna na przykład lepiej funkcjonuje, prawda? I, i, i rozwinęła się technologia. No każdy z nas w domu ma robota, który kurczę zamiata albo myje podłogę. To też stało się normalne. W związku z tym musimy też przywyknąć do tego, co się zmienia i zaadoptować to, co jest dla nas dzisiaj trudne i wydaje nam się zagrażające. Oczywiście zagrożenia zawsze były, są i będą, ale jeżeli będziemy popadać w lęk i zagrożenia tylko i wyłącznie, no to przestaniemy się skupiać też na tym, co jest dobre, a jednak jest wokół rzeczy też wiele dobrych, z których trzeba korzystać, więc ograniczenia są w naszych głowach tylko i wyłącznie. Jeżeli my sobie pozwolimy nie popłynąć w tym i ze zdrowym rozsądkiem podchodzić i ograniczać siebie w sieci, tak jak powiedziałaś, podłączenia do różnych, przez różne kabelki i niewidzialne kabelki. No to chyba to jest rozwiązanie, żeby być bliżej człowieka, natury, żeby odbudowywać kontakty i relacje międzyludzkie. No, w tym kierunku chyba powinniśmy iść. Co o tym myślisz?
A ja myślę, że też rozwiązaniem jest wiedza i świadomość, bo wiesz, ty mówisz o robotach, które sprzątają i ja się z tym zgadzam, to jest super komfort, bo już nie trzeba, jak ktoś ma takiego robota oczywiście, to nie musi wykonywać tej pracy osobiście, ale jednocześnie może głośno się o tym nie mówi, że taki robot robi cały mapping naszego mieszkania i wysyła na serwery i wszyscy mamy mapy wszystkich naszych mieszkań, a co kiedyś tam się z tym będzie działo i my się na to godzimy. Więc oczywiście, że się godzimy, tak jak się godzimy na utratę prywatności poprzez wykorzystanie um, sieci i to, że jesteśmy na różnych portalach społecznościowych, bo wiemy, że stracimy więcej, kiedy się wypiszemy, niż ta prywatność, a niektórzy uważają, że prywatność jest cenniejsza. No ale przynajmniej wiedzmy to, jakie są konsekwencje naszego radosnego wykorzystywania tego, co nam ułatwia życie i ta wiedza i ta świadomość to już jest duży krok, bo to nie znaczy, że trzeba rezygnować, to nie znaczy, że trzeba się bać, to znaczy, że warto wiedzieć, z czym to się wiąże, jakie są jakby te drugie strony, o których nie mówimy głośno. No mamy jedno życie, więc z tego dobrodziejstwa warto korzystać, bo przecież no, drugi raz już nie będziemy mieli tej szansy, żeby sobie tu fajnie, wygodnie pożyć, czy coś zobaczyć, czy uwolnić pół godziny czasu na rzecz czytania książki, kiedy robot, jeśli go mamy, mógłby coś tam za nas zrobić. No ale będę postulowała, żeby jednak pamiętać o tym, że tu jest zawsze ciemna strona tej historii, a ta ciemna strona jest dlatego ciemna, bo o niej się po prostu nie mówi i nie myśli. I absolutnie nie w nastrojach defetycznych chciałabym, żebyśmy zakończyły ten odcineczek, ale z taką dużą dozą, ty mówisz balansu, ja mówię dystansu, ale do tego szaleństwa. Jest też taki rysunek, cały taka krzywa naukowa adaptacji technologii. Tam faktycznie jest taki hype, gdzie wszyscy są zachwyceni, a potem to spada i jest taki dołek rozczarowania i to potem się wypłaszcza. Być może jesteśmy teraz na górce, zaraz nadejdzie dołek, a potem się to wypłaszczy, więc ta normalizacja jest przed nami. No ale nie dajmy się y, zwariować w żadną z tych stron i, i może to niech będzie ten balans, o którym ty właśnie powiedziałaś.
Poszukujmy prawdziwych ludzi. To jest najważniejsze, żeby nie zamknąć się z komputerem w pomieszczeniu i nie poddać się temu, żeby jednak, tak jak powiedziałaś, mieć, mieć świadomość i kontrolę nad sobą. Jak będziemy mieli kontrolę nad sobą, będziemy mieć kontrolę też nad tym, co robimy i jakie podejmujemy decyzje. Dlatego e, tak pół na pół kończymy, ale jeszcze wrócimy do tego tematu, bo jeszcze parę rzeczy miałabym do powiedzenia. Nie wyczerpałam tak jakby jeszcze swojej potrzeby psychologicznej w tym temacie. Także Justyna, do zobaczenia i miłej niedzieli Ci życzę wśród żywych ludzi. <laughs>
Dziękuję pięknie. U mnie teraz tłum żywych ludzi, więc to będzie bardzo ludzka, pełna emocji i niedoskonałości niedziela, czego i Państwu, i Tobie oczywiście życzę. Dzięki pięknej, do usłyszenia.
Do usłyszenia, dziękuję.